Bądźmy precyzyjni. Emigranci z państwa, które to państwo odwołuje się do tradycji Bandery i Suchowycza, postawiło ich pomniki we Lwowie i Kijowie, zmieniło nazwy ulic głównych swoich miast na Banderowską i Suchowycza.
Mhm.
Uchwaliło w swojej dumie, czyli w ichniejszym parlamencie, nietykalność tych osób, jak również uchwaliło karalność tych, którzy podważają ich wielkość. Czyli, proszę Państwa, neobanderyzm państwa ukraińskiego jest niezaprzeczalnym faktem. I wiesz, co słyszałem w betoniarze?
Mhm.
Słyszałem wypowiedź pana Arendarskiego. Wiesz, co to pan Arendarski?
No wiem.
Minister rolnictwa. I teraz zacytuję prawie że jeden do jednego. Uważaj, Rafał.
Mhm.
Dzisiaj dwa wielkie narody, nasz i ukraiński, mówi pan Arendarski, jednocząc się ze sobą, zmienią geopolitycznie tę część świata. Musimy zacisnąć zęby. Musimy ponieść cenę tej zmiany. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Trudno, jest drożej, jest ciężko, ale warto zmienić geopolitykę w tej części świata. I teraz uważaj, co mówi pan Arendarski, bo to sobie mógł powiedzieć. Pan Arendarski mówi za prezydenta Żeleńskiego. Przyjdzie moment, jeszcze trochę, że pan prezydent Żeleński przeprosi za Wołyń. Ale jeszcze trochę, nie wyciągajmy tego teraz. Czy wiesz, drogi redaktorze Mossakowski, ile zginęło Ukraińców? Podaje się, że zginęło Ukraińców w tej operacji wojskowej.
Operacji Wisła.
Nie, w tej operacji, która się teraz toczy.
A teraz!
Tak, operacja Wisła też paru.
<laughs> Bo przeglądam dokument dotyczący OUN-UPA.
Tak, no.
Tam niewiele, no ale ilu zginęło Ukraińców?
W tej chwili, no, 1200, tak?
Oficjalnie chyba kilka, no jakieś niecałe 2000 zdaje się.
Nie, nie ma. Tak. A wiecie, szanowni państwo, ile zginęło Polaków w tak zwanej rzezi wołyńskiej, która trwała w okresie rozciągniętym? 250 tysięcy. I tylko jedno radio, Radio Nakło, podało, że właśnie dzisiaj, w niedzielę, mija w 1943 roku mija rocznica wymordowania w miejscowości Brzuza czy Brzeziec 163 Polaków przez ukraińską powstańczą armię.
Mhm.
Brawo, panie redaktorze, za odwagę i dzielność. Przypomnienia. Bo co to, mamy zapomnieć o tamtych ofiarach? Co innego pochylanie się nad biednym człowiekiem, który ucieka, bo mu wysadzili dom w powietrze, a co innego wspierać w sposób tak bezkrytyczny reżim, państwo neobanderowskie. Proszę państwa, wychodzi, że my również jesteśmy w stanie wojny z Rosją. Tylko dwa wielkie narody są w stanie wojny z Rosją. Polacy i Ukraińcy. Ale nikt inny na świecie. Niemcy jakżeż ostrożnie. A Anglicy ile przyjęli biednych emigrantów ukraińskich? 30 tysięcy?
No, tak.
Samych najlepszych se wybrali. Mnie interesuje polski interes narodowy. Mnie nie interesuje interes narodu ukraińskiego. Ja im dobrze życzę, narodowi ukraińskiemu. Ale państwu neobanderowskiemu to już niekoniecznie. Dlaczego znowu nasze następne pokolenie ma popaść w ubóstwo? Tylko dlatego, żeby jeszcze trochę? A co też, panie Arendarski, chcesz pan zmieniać geopolitycznie w tej części świata? Ile za to jeszcze będziemy musieli zapłacić?
Pamiętajmy, że wszystko jest, że tak powiem, przekręcane. Na
Historię tworzy ten, kto zapisuje.
przykład w książce, którą wydaliśmy po naszej konferencji historycznej dotyczącej Kresów Wschodnich, przytaczamy uchwałę Krajowego Prowidu Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów z 1990 roku, która pokazuje, jaka ma być polityka od 1990 roku ukraińskich nacjonalistów wobec Polski. Na przykład jest takie zdanie. Należy głosić prawdę bardziej znanych wydarzeń dziejowych i tutaj wymieniają tak: Grunwald, Wiedeń, Warszawa 1920 rok, czyli Bitwa Warszawska, Monte Cassino, podkreślając, że odniesione tam zwycięstwo było głównie udziałem Ukraińców, a nie Polaków.
A oni byli po której stronie?
I oni na całym świecie od 1990 roku, od podjęcia tej uchwały, twierdzą, że zarówno pod Grunwaldem, Wiedniem, w Bitwie Warszawskiej pod Monte Cassino to były bitwy toczone nie przez Polaków, tylko przez Ukraińców. Co do UPA, Należy wykazywać, że ukraińska powstańcza armia nie tylko nie znęcała się nad Polakami, ale przeciwnie, brała ich w obronę przed hitlerowcami i bolszewikami. Polacy byli też w UPA, w oddziałach Ukraińskiej Powstańczej Armii. Mordy, którym zaprzeczać nie można, tak piszą w swojej uchwale.
O, co za przezorność, no.
Mordy, którym zaprzeczać nie można, były dziełem sowieckiej partyzantki lub luźnych band, z którymi UPA nie miała nic wspólnego. I pomniejszanie roli wyzwoleńczej ukraińskiej powstańczej armii w skali europejskiej jest niedopuszczalne.
A
I oni tą politykę realizują co do joty.
powiedział pierwszy prezydent tak zwanej niepodległej Ukrainy po transformacji, po rozpadzie Związku Radzieckiego, Związku Sowieckiego, Krawczuk.
Mhm.
Powiedział Krawczuk.
Zmarł.
No musiał umrzeć.
Tydzień temu. Tydzień temu.
On powiedział zdanie takie. Musimy przeprosić Polaków, że od 1939 roku do 1945 roku wymordowaliśmy pół miliona Polaków. To jest zdanie pierwszego prezydenta Ukrainy.